Cześć, cześć, dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj filmik inny niż wszystkie, był podobnie realizujący się wobec i w odniesieniu imion, ale stwierdziłam, że zrobię coś takiego innego w odniesieniu do znaku zodiaku. Dzisiaj, jak po tytule widzicie, będzie filmik z tytułu Czego nie wiesz o sobie, a masz się dowiedzieć, i będziemy omawiać osoby spod znaku barana. Pamiętajmy o tym, że to są pewne tendencje, a nad tendencjami możemy pracować. Za chwilkę zobaczycie na stole karty, które rozłożyłam tarota w pomocy interpretacji właśnie osób spod znaku barana i jakie karty ukazują się właśnie w charakterystyce. A za chwilkę będziecie widzieli więcej. Ja jestem tarocistką Agiatis, mam na imię Magdalena, pracuję z kartami tarota, numerologia, karty anielskie, wyrocznie, rytuały również nie są mi obce. Tu u góry macie informację na temat kursu tarota w formie filmu, który jest dla Was przygotowany i osoby, które chciałyby właśnie wykupić taki dostęp do kursu, on jest w kilku częściach, to zapraszam do kontaktu. Wszystkie informacje są właśnie o tutaj na stronie. Jestem również dostępna na Instagramie, obecna na TikToku, a także na Facebooku. Zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie do obserwowania. Natomiast jeżeli Wam się podoba to, co robię, jak robię, to zachęcam do aktywowania się, czyli polubienia filmiku, pozostawienia po sobie komentarzu, a jeżeli chcielibyście być na bieżąco, to oczywiście do subskrypcji. Jeśli uznacie, że film jest wart uwagi, to będę wdzięczna za jego udostępnianie. Dobrze, moi drodzy, zobaczmy, o czym jest mowa. Mamy tutaj karty i tutaj mamy charakterystykę barana. I teraz tak, jeżeli chodzi o kwestię barana, zobaczcie, jakie tutaj mamy karty. Mamy tutaj karty, ile mamy tutaj magów? Raz, dwa, trzech magów. Mamy tutaj, moi drodzy, również kartę diabła. Mamy tutaj dwie karty koła fortuny. Mamy też kartę śmierci. Kartę również sprawiedliwości. Cesarzowe też mamy tutaj dwie. Co to dla baranów oznacza? O czym jest tutaj mowa? Karta kapłanki jest kartą, która mówi też o tym, że baran pokazuje się wobec innych osób tak, jak Każdy o baranie może powiedzieć coś innego, bo barana mamy takiego, na jakiego sobie go zapracowaliśmy, czyli dostajesz to, co widzisz. Karta maga jest kartą, i tutaj też jest karta maga, mówi o tym, że to jest osoba, która ma zdolności przywódcze. Jest to osoba też kreatywna. Osoba, która w jakiś tam sposób nie dla wszystkich przystępna. Może mieć problem z tak zwanym okazywaniem uczuć, ale też potrzebuje tak zwanej własnej przestrzeni. Zatem, jeżeli macie w swoim środowisku osoby spod znaku barana, zwróćcie uwagę na to, że mogą potrzebować przestrzeni, mogą się alienować, mogą w jakiś tam sposób się wycofywać, gdy nie czują się, nazwijmy to, w porządku traktowani przez inne osoby, ale również, że to są świetni twórcy, świetni przywódcy i jeżeli w jakiś tam sposób pozwolimy im na wykorzystanie właśnie tej kreatywności, którą w sobie mocno też noszą, a to możemy dzięki temu zyskiwać. Zyskiwać mogą osoby, które z nimi współpracują, pracują, ale również w historiach realizacji może to mówić dalej tyle, że dzięki temu, że ma wszelkie atuty do tego, aby pewne rzeczy też materializować, a może być skuteczny w działaniach. Baran może też, jeśli w jakiś tam sposób my traktujemy go w porządku, być mocno lojalną osobą, czy to w relacji, czy to właśnie we współpracy. To są osoby, które mogą też cenić sobie wysoką jakość pracy i stawiają bardzo często też na jakość, co może też być taką dla nich kulą u nogi, bo mogą tak mocno, jeśli jest to właśnie w tę skrajność przełożone, mogą w jakiś tam sposób nie wypuścić czegoś, dopóki nie uznają, że to jest właśnie też dla nich jakościowo, nazwijmy to, satysfakcjonujące. Potrafią się opiekować, ale ta opieka się rysuje, bo to jest karta cesarzowej i też jest tutaj karta cesarzowej, czyli jest ta opieka, jak najbardziej tak, tylko zobaczcie, przy cesarzowej jest koło fortuny, tu jest sąd ostateczny. Może to oznaczać to, że też nie należy wykorzystywać i nadwyrężać właśnie tej opieki, bo jeśli baran się zorientuje, że właśnie jest wykorzystywany, to się może w jakiś tam sposób odbić na całości, tak? I teraz tak, barany z racji maga, z racji kapłana, z racji też tej sprawiedliwości, może być osobą też taką, nazwijmy to, trochę upartą, niczym byk, ale nie w takiej skali. Natomiast Barany warto, aby zwróciły uwagę na choleryczność, bo może im się z racji tego, że koło fortuny jest tutaj obok koła fortuny, to jak tak nazwijmy to rozpisując z mojego doświadczenia, wiemy, że te osoby mogą w pewnych momentach wybuchać. Właśnie przy próbie wykorzystywania bądź próbie go, bądź oszukania. A wtedy mogą w jakiś tam sposób nie do końca, nazwijmy to, panować nad tymi emocjami, które w nich tkwią. Najczęściej barany w historiach zdrowotnych muszą zwrócić uwagę na kwestie związane z stanami zapalnymi, które ich dotykają. Być może tutaj historie hormonalne, a i także tutaj coś przy krwi ciśnieniu się też pokazało. Karta Sprawiedliwości sądem ostatecznym nie rozpoczną czegoś, dopóki nie uznają, że coś się skończyło, czyli tak zwane zakończone idzie w kolejne, czyli też po kolei. To też warto, aby baran o sobie i żebyśmy my o baranach również wiedzieli, tak? Również barany stawiają na jakościowe relacje. Relacje, bo kapłan jest kartą, która mówi o tym, nie jestem dla każdego, ale również z racji tutaj cesarzowa, która się tutaj też zarysowała, ale też zobaczcie, mamy tutaj kapłanka cesarzową, a oni też czują, z kim im będzie najprawdopodobniej po drodze i dają też być może szansę, ale tylko raz, żeby móc w jakiś tam sposób tutaj, nazwijmy to, wykazać się, czy też pokazać się z tej lepszej strony. I to jest taka, nazwijmy to, historia, która mówi o tym, że będziemy mogli, jeśli jest się już w gronie przyjaciół barana, to najprawdopodobniej sobie to już wypracowaliśmy. Baran będzie mocno potrzebował też, nazwijmy to, wolności w działaniach zawodowych. Może działać też nieszablonowo, ale też i to, co robi, tworzy, będzie się wizualnie broniło. Nie mam tu jednej karty, którą warto, żeby ją tu dołączyć i za chwilkę Wam ją tutaj, mam nadzieję, pokazać, bo tu powinien być właśnie wisielec. I dlaczego ten wisielec? Bo wisielec jest kartą, która mówi o tym, że barany potrafią spojrzeć na wiele spraw z tej drugiej strony, przeanalizować, wejść w skórę innego człowieka. Nie to, żeby go udawać, tylko może zrozumieć podłoże. No i właśnie tutaj wracamy do tego, o czym mówiłam wcześniej, czyli jeżeli idziemy w sposób, nazwijmy to, uczciwy, ta osoba też w jakiś tam sposób, mimo że będzie potknięcie, będzie potrafiła to zrozumieć. Zatem to też jest taka wskazówka. I teraz tak, patrząc na całość, Kreatywność, przedsiębiorczość jest pokazana w priorytecie. Jakość tej kreatywności jest również pokazana tutaj w priorytecie. Elementy dodatkowe, które się tu rysowały, również przestrzeń. Tutaj też warto, żeby barany poznały siebie i stawiały granice i nie bały się stawiać tych granic. Granice są pomiędzy dwoma magami. Ta karta mówi o tym, określ swoje potrzeby, to czego chcesz i na co się nie chcesz godzić, aby móc wyrażać siebie, żeby przestrzeń również, którą ci zostaje wykorzystana, ale również i gdzieś tam intuicyjnie będziecie tego też poszukiwali i starali się zrozumieć. Karta cesarzowej z kartą diabła, właśnie tutaj jest ten, nazwijmy to, kwestie związane i tu układ hormonalny, sprawy kobiece, ale również i stany zapalne mogą też być tak zwane towarzyszące. Karta sprawiedliwości, karta sądu, karta śmierci, przepraszam, karta sądu ostatecznego i cesarzowej. Karty też pokazują tutaj, że te osoby właśnie zakańcza, żeby wejść w nowe i tworzyć to z lepszą też jakością. Mogą uczyć się na błędach. Karta Sprawiedliwości z magiem rozliczają, podsumowują, być może są też to osoby pamiętliwe. Dlatego też jest tutaj informacja, która mówi o tym, że jakiego mnie stworzyłeś, takiego mnie masz. A karta Wisielca jest kartą, która mówi o tym, że ta osoba może Ci towarzyszyć przez długi czas. Natomiast też zwracaj uwagę, żeby przy baranie nie odwracać kota ogonem, bo ta sytuacja może w jakiś tam sposób się materializować, że no, baran odetnie się, odwróci na przysłowiowe pięcie i więcej w jego towarzystwie go nie zobaczymy. I teraz tak, to jest taki ogólny zarys. Dajcie bardzo proszę znać w komentarzu, czy chcecie więcej znaków zodiaku, żeby właśnie w ten sposób też omówić, a właśnie w tejże konfiguracji. A teraz zrobimy sobie taką swoistą prognozę dla osób spod znaku barana na zasadzie takiej, jak robimy tutaj to z osobami, które bywają na moich waszych pytaniach, moich odpowiedziach. I tutaj jest coś takiego, czego mam się o sobie dowiedzieć, a czego na ten moment nie widzę. I to będzie prognoza dla osób, które właśnie oglądają w tym momencie ten film. Zatem, drogi baranie, czego nie wiesz, a masz o sobie się dowiedzieć. W tym momencie karta Gwiazdy, siódemka buław, karta Króla Mieczy. Jest to karta, która mówi o tym, że będziesz wystawiany, wystawiana na próbę, ale również warto, żebyś zaczęła inwestować w siebie. Ale również być może czeka Cię jakaś ważna rozmowa, która będzie też skutkowała lepszą jakością być może pracy, a być może jakieś porozumienie tutaj jest potrzebne. Karta dziewiątki mieczy jest kartą, która mówi o tym, żeby dbać o higienę umysłu, ale również o to, żeby pewne rzeczy w jakiś tam sposób z przeszłości nie przechodziły na Na tu i teraz, żeby się coś nie ciągnęło. Karta Królowej Mieczy z kartą Trójki Monet. To, o czym masz teraz, baranie, wiedzieć, karty pokazują, ktoś cię obserwuje. A w historiach zawodowych, jeżeli szukasz pracy teraz, baranie, to warto się jak najbardziej wykazać, bo może ktoś również ciebie na przykład obserwować. Ta konfiguracja kart mi mówi tak, że barany, które szukają pracy, ale są aktywne zawodowo, a chcą zmienić, obsługujcie na najwyższej jakości, bo ktoś może właśnie was z tego miejsca ściągnąć. Karta Królowej Mieczy z kartą Trójki Monet, nie bój się wyzwań, ale również i aby pójść wyżej w historiach też zawodowych. Uważaj na niekompetencje osób urzędowych, bo mogą one utrudniać Ci możliwości realizacji. Karta umiarkowania to, co pomoże. Spokój, spokój, spokój Cię, drogi baranie, uratuje. I karta ósemki mieczy z kartą świata mówi o tym, pokonuj swoje blokady. Masz pracować nad tak zwanym pokonywaniem swoich blokad, które masz wytworzone, a wtedy nastąpi też rozwój. Ta konfiguracja kart dla osób z podznaku barana mówi to, co masz usłyszeć o sobie. Po pierwsze, dbaj o higienę umysłu, o zdrowy sen. Zwracaj też uwagę na to, żeby osoby niekompetentne nie radziły Tobie, ale również zwracaj też uwagę na osoby administracyjne, bo mogą również wprowadzać Cię w błąd, a w historiach zawodowych ktoś Cię obserwuje, również ktoś może próbować w jakiś tam sposób spłycać Twoje zasługi, zatem oczy, uszy, drogi baranie, szeroko otwarte. Spokojnie, karta umiarkowania, to co Ci pomoże. Spokój, równowaga, natomiast nie kotwicz się w wymówkach, żeby wymówek tutaj nie było realizowanych wobec Ciebie, ale również i ze swojej strony. A karta świata, to co masz wiedzieć, są przed Tobą perspektywy, są przed Tobą możliwości rozwoju. Rozwój w historiach emocjonalnych, rozwój w historiach zawodowych, ale również możliwość wyswobodzenia się z jakiegoś kłopotu zdrowotnego. Zatem takie wskazówki, podpowiedzi dla Was. Bardzo, ale to bardzo Was proszę, dajcie bardzo proszę znać, jak Wam się taka konfiguracja filmów podoba. Niebawem pokażę Wam również rozkład, który stworzyłam i który będzie możliwości realizacji. To będzie rozkład, który jest tak zwaną wielką tablicą Tarota. Jest to, nazwałam go przy pomocy dwóch dziewczyn i za wsparcie Wam bardzo serdecznie dziękuję. Mapa zdarzeń, tak się ten rozkład będzie nazywał. Jeżeli oglądacie go w okolicach października 2023 roku, to on jest właśnie przed publikacją. Jeżeli go oglądacie już gdzieś w okolicach, załóżmy listopada, grudnia 2023 roku, to najprawdopodobniej to już jest na kanale, zatem możecie poszukać. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za Wasz czas, za uwagę. Jeżeli Wam się podobało, łapka w górę. Jeżeli chcecie więcej, to subskrypcja, dzwoneczek jak najbardziej mile widziane. Do usłyszenia, do zobaczenia już wkrótce.